Nowy produkt ubezpieczeniowy w jeden dzień. Sen, żart czy może rzeczywistość? Panie Marcinie.
Zdecydowanie rzeczywistość. Zrobiliśmy to więcej niż jeden raz, ale żeby to było możliwe, to najpierw e, trzeba poświęcić trochę czasu na przygotowanie systemów informatycznych do tego. E, trzeba pointegrować kilka rzeczy ze sobą, wdrożyć oczywiście odpowiednie narzędzie do zarządzania produktami. Jest to pewne wyzwanie, natomiast zrobiliśmy to więcej niż raz i wiemy, że jest to robialne.
A warto?
Zdecydowanie warto, dlatego że taki krótki czas wdrożenia produktu otwiera kreatywność osób, które mogą na przykład zrobić testy A B. Czy, czy ten produkt lepiej jest odbierany przez klientów, czy lepiej tamten, po co zgadywać to samemu, jak można zapytać rynek.
No właśnie. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak to się dokładnie robi, to odsyłamy Was do dodatku Letnia Szkoła Innowacji, tam takie cuda i też wiele innych. No i po co, po co zgadywać, jak można sprawdzić?